Dobra, papier, kamień, nożyce. Trzy, dwa, raz. M C Blanty Kręce będzie zaczynał, wy jury są. Raz, dwa, kosa trzy. M C zaczynasz, a twój temat to...
Raz.
Twój temat to...
Ło.
Chałupy welcome to.
Chałupy. Yo, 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 yo.
Biję mordo i dam ci lekcję ziom. Chałupy są z drewna, tak jak twoje flow. I dobra, obce mordo, wiesz co skojarz. Ruchałem ostatnio te drewno, to pola. I mordo to jest kurwa problem, teraz lecę sobie sercem. Bo kiedy piję to na pętlę wpiszę sobie M C. I dobra, mordo kurwa weź salutuj, bo kurwa jesteś jak chałupa, ci słoma wystaje z butów. Ej mordo, i tu nie sobie, kurwa słoma z butów, jeszcze słoma na mordzie. I dobra, mordo kurwa zamykam cię w dyby, bo to jest nieogolony ziomek ryby. Yo, i sobie kurwa latam na tych bitach elegancko, bo kiedy piję chyba zawsze to jest do, do, dobry hardcore.
Pięć.
Idę sobie w miasto, może z nim.
Zmiana.
Idę sobie w miasto, ale niestety nie z nim.
Samotny spacer to twój temat.
Yo, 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 spacer, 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 spacer. Yo, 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 spacer, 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 spacer. Dobra, M C, jesteś takim ćpunem cwelu, że Usain Bolt biega w twoim krwiobiegu. Czaisz to, sobie wpadam, kładę i kiedy wchodzę teraz mam to tutaj na radzie. Chałupy, kurna, ty głupia pało, twoja panna wpada do mnie nago i sobie wpadam, widzisz teraz, to są chałupy, ale zgarniam tutaj wszystkie łupy i sobie wpadam teraz. Sprawdź, to jest pała, jestem tutaj zawsze dobry tak jak plaża i sobie wpadam teraz. Ty jebany bez beku, spacer farmera masz codziennie do sklepu.
Pięć.
Raz, raz, raz. Yo. Yo, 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 yo. Raz, raz, słuchaj. Yo.
Kurwa, dajesz mordo chujowy freestyle ziomy, a ostatnio byłeś kurwa jury przekupionym. I dobra, owce mordo teraz sobie płonę, bo lecę sobie chyba kurwa tutaj z tym ziomem. Odbiję ci piłeczkę, dobra, sprawdź tu lata. Odbiję ci piłeczkę, tenisista, nadal. I dobra, mordo, lecę sobie, zjadam go, bo kiedy piję, pokazuję tutaj dobre flow. I dobra, mordo, sprawdź to ziomie, swoją dupą jak w internecie, ciągle na stronę. I dobra, oto taka mordo kminka, byłbym z nią na stronie, gdyby nie była taka brzydka. Dobra. Poczekaj, słuchaj, a tu do G M L-a?
Pięć.
Ej, ej, ej.
Mordo, co do G M L-a?
Zmiana.
Mordo, sprawdź kolego. Twoja dupa tak jak jego, podobna do niego.
Jo, jo, jo.
Konstruktor.
To patrz na to. Yo, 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 yo. Tenis, kurwa, to jest głupia pała! Rozpierdoliłem cię wcześniej, rozpierdalam nadal! I sobie wpadam, widzisz teraz, klatka zdrowa! To jest właśnie teraz moja szara powa! I to jest tak, kiedy wchodzę, sobie łączę to z bitem i sobie wchodzę, zawsze jestem tu dobrym technikiem i sobie lecę, ziomeczku, teraz jadę tą dziwkę, ta dziwka nigdy nie przekroczyła linię, cokolwiek. Dobra, teraz jestem na kolendzie, zawsze temu lamusowi se tu biję pałeczkę i sobie wpadam, widzisz teraz, klatka zdolna, bo kiedy wchodzę teraz tego typa pokonam i sobie wchodzę, wchodzę tu z palcem, a propos G M, a na swoim lamusie nie, cię nie słuchałem.
Pięć. Okej. M C Konstruktor, Konstruktor, M C Blanty, Kręce, co na to jury? Dogrywka, dogrywka. O, nie, kosa. Dogrywka! Zmiana kolejności, zaczyna Konstruktor. Ja bym kurwa dał na M C bez dogrywki, ale to jednak nie.
Dzięki.
Ostatnią część.
Dzięki.
Konstruktor. Temat to... to cztery razy cztery wersy, a temat to... Japy nie widać.
Kurwa mać.
Pan Japa.
Znowu nie widać.
Właśnie, właśnie, właśnie. Japanka no. Japy nie widać, tak?
Japy nie widać, jadę bez kitu. Japy nie widać, tak jak twoich skillów. I w sumie... Dobra, chuj ci w dupę.
Yo, mordo. On jest taki niski i sprawdź to dalej, japy nie widać, tak jak twoje za barem. Ej, dobra, i sprawdź to, kurwa. Dobra, japy nie widać, mordo się tu głowisz. Co tu robić, jak kurwa skillów to nie widać twoich.
Yo, yo, yo. Yo. Jaki bar, ziomeczku, weź już przestań. Po tym freestylu będziesz siedział na czerwonych krzesłach. I wiesz, kiedy wpadam, jestem dobry, bo po prostu będziesz szmatą zagrożony.
Niedokładne, ale dobre. Yo. Jesteś niski. Mordo, dajesz taki chujowy freestyle na dzielni, że twój kurwa poziom zawyża nawet krawężnik. I dobra, mordo, mordo. I będzie tak, i będzie to jadka, a masz takie chujowe flow, że nawet ręce umywa sprzątaczka.
Mój krawężnik, ziomuś to freestyle, twój poziom zawyża dywan. I wiesz, i sobie wpadam. Ziomeczku, to cię podzieli, bo ty przez wszystkich jesteś odpulony na dzielni.
M C.
Yo. Odpalony na dzielni, mordo, tak to leca. On się kurwa pokazuje tylko w internecie. I dobra opcja taka, to jest proste, ale kurwa mam skille wyższe. Dobra, nieważne, ale jesteś niski, chuj ci w dupę.
Ostatnie odpowiedzi, ostatnia konstruktora, potem ostatnia M C.
Yo, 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 Dawaj kogo?
Tak,
Chuj ci w dupę.
Miss Khalifa.
Tak.
Jak on wygrał?
Yo, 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 lis, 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 czekaj. Internet, rzucam freestyle. On myślał, że Firefox to przeglądarka Tomasza Lisa. I wiesz, sobie wpadam, Tomasz Lis, tak cię tu pojmę, bo jesteś zawsze na moim ogonie.
Jo.
Ostatnia odpowiedź.
Yy, japy nie widać. No nie. Yy, to tak ci kurwa powiem, zobacz, że kurwa u ciebie nawet bardziej męska jest głowa. I dobra, wbijam mordu, to jest projekt, a kurwa nadalu dziwko było moje.
Okej! Konstruktor M C Blanty Kręce, M C Blanty Kręce, konstruktor, co na to jury? M C raz, M C dwa, M C trzy, M C Blanty Kręce wygrywa tę walkę!
Mydełko fa.
Okej. Okej. Tocek, ryba, ryba, Tocek, co na to jury? Tocek raz, Tocek dwa. Kurwa, się pogubiłem.
Toczek wygrał.
Cześć. Tocek czy ryba? Ryba raz. Ryba dwa, Tocek raz, Tocek dwa, Pery. Ryba. Ryba wygrywa tę walkę. Ledwo, ledwo. Ja bym kurwa dał na Tocka.